Pan Jezus do swoich uczniów mówi: nie zostawię was sierotami. Co to oznacza? Przede wszystkim to, że w drodze do życia wiecznego nikt z nas nie jest ani samodzielny, ani dorosły. Nikt z nas nie jest w stanie samodzielnie uzyskać życia Bożego, ani też dojść do własnych siłach do życia wiecznego. Bez Boga byśmy wszyscy zginęli. Jest taki piękny tekst starożytnych chrześcijan syryjskich, w którym czytamy: są tacy, którzy otrzymali charyzmat największy ze wszystkich, nazywany Duchem Parakletem, i dzięki niemu zostali przeniknięci i napełnieni Bogiem. Pan Jezus obiecuje, że nie zostawi nas sierotami, gdyż zostanie zesłany Paraklet, czyli Duch Święty, Pocieszyciel, Obrońca, i dzięki niemu jesteśmy przeniknięci i napełnieni Bogiem. Święty Paweł mówi, że Duch Święty jest jedynym, który jest w stanie objawić nam mądrość krzyża, ponieważ On przenika nawet głębokości Boga samego. Duch zamieszkuje w sercu Boga. Gdybyście chcieli sobie wyobrazić, kim jest ta trzecia i najbardziej tajemnicza osoba Trójcy Świętej, to spróbujcie wyobrazić sobie waszą miłość, którą macie wobec najbliższych, szczególnie wam bliskie osoby. Spróbujcie sobie wyobrazić tą miłość i że ta miłość nagle się materializuje i staje przed wami jako osoba. I to jest właśnie duch. To jest ucieleśniona miłość Ojca do Syna. Osoba, która zamieszkuje wnętrze Trójcy Świętej. Czysta miłość, która jest tak intensywna, że staje się osobą. Ucieleśniona miłość. Duch Święty zamieszkuje serce Boga, więc kiedy w nas się pojawia, to jest w stanie wprowadzić nas w tą tajemnicę. W piętnastym rozdziale Ewangelii Świętego Jana, to jest rozdział kolejny niż ten, który przed chwilą czytaliśmy. Czytaliśmy czternasty, a w piętnastym rozdziale Ewangelii Świętego Jana Pan Jezus mówi dalej, że gdy przyjdzie Pocieszyciel, którego ja wam poślę od Ojca, On będzie świadczył o mnie. I tu już mamy podpowiedź, bo widzimy, że Duch Święty wypowiada tylko jedno słowo. Jezus.
Duch Święty jest tak pokorny, że nie ściąga uwagi na siebie, ale nakierowuje na Syna, nakierowuje na Jezusa, a Jezus jest tak pokorny, że nakierowuje na Ojca. To jest ta niezwykła pokora Trójcy Świętej, że żadna osoba boska nie nakierowuje na siebie, ale odsyła nas do kolejnej osoby Trójcy. Można powiedzieć obrazowo, że przed zesłaniem Ducha Świętego nasz akumulator trzeba było ładować do gniazdka. Ale gdy Ojciec i Syn zesłali nam Pocieszyciela, to zostaliśmy do tego gniazdka podłączeni na stałe. I to się stało podczas naszego chrztu i bierzmowania, kiedy każdy z nas otrzymał Ducha Świętego, którego w sobie mamy. Bracia i siostry, wiedza o Bogu bez Ducha Świętego to jest prawda z lodówki. A wiedza o Bogu z Duchem Świętym to jest prawda z ognia. Bez Ducha Świętego żadne słowo z Pisma Świętego czy z jakiejkolwiek lektury duchowej nie mogłoby nas dotknąć. Nie mogłoby ożywić naszej wiary. Ja teraz do was mówię tylko z jednego powodu, bo wierzę, że macie Ducha Świętego, który daje wam dar zrozumienia. Bez Ducha Świętego Ewangelia jest martwą literą. Bez Ducha Świętego Kościół staje się samą organizacją, a Eucharystia, no czym jest Eucharystia bez Ducha Świętego? No czym by była bardziej Eucharystia bez Ducha Świętego? No wspomnieniem świętej pamięci Jezusa z Nazaretu. Ale my nie jesteśmy sierotami po Jezusie. W Duchu Świętym zmartwychwstały Chrystus jest tutaj, a Ewangelia jest mocą życia. Dzięki Duchowi Świętemu my odkrywamy obecność Boga. Święty Paweł nawet mówi, i to zdanie weszło do katechizmu w rozdziale o modlitwie, że my nie potrafimy się modlić. To Duch Święty tworzy w nas modlitwę. To Duch Święty modli się w nas. To, że masz w sobie pragnienie Boga, to znaczy, że Duch Święty w tobie działa. Bo nikt z nas nie mógłby szukać Boga, gdyby najpierw Bóg nas nie odnalazł. W czasie mszy świętej jest modlitwa, która nazywana jest epiklezą. Ksiądz wystawia ręce nad darami i prosi Boga, aby Duch Święty zstąpił na dary ofiarne i przemienił je w ciało i krew Jezusa Chrystusa. Dokonuje się tajemnicza przemiana.
Tą tajemniczą przemianę nazywamy transsubstancjacją. Po zstąpieniu Ducha Bożego nie ma już chleba, jest ciało Chrystusa. Nie ma już wina, jest krew Chrystusa. Wszystko to czyni Duch Święty w sposób dyskretny, milczący, nie chcąc się ujawniać, ani nie chcąc być na pierwszym planie. Jednak dokonuje tego wszystkiego swoją boską mocą. Duch Święty działa mocą milczenia. Dlatego jednym z widzialnych skutków działania Ducha Świętego jest właśnie to, czy jesteśmy zdolni do zachowywania ciszy. Zarówno ciszy wewnętrznej, jak i ciszy zewnętrznej. To jest taka cisza, która nie krępuje, przy której człowiek odpoczywa. Znajomy ksiądz był na kolędzie, wchodzi i wyczuł, że właśnie przetoczyła się burza rodzinna. Ciężka i gęsta atmosfera. Może ściąć na plasterki powietrze. I co robić? I mówi, pomódlmy się w ciszy do Ducha Świętego. I trwają w ciszy minutę. I po jakimś czasie pani mówi, jaka przyjemna cisza tu się zrobiła. Inny znajomy opowiadał, że przeżywał trudny czas przygnębienia i zniechęcenia i pomodlił się do Ducha Świętego bardzo prostymi słowami. Duchu Święty, kocham Cię. Duchu Święty, daj mi się poznać. I poszedł do kościoła na mszę świętą w dzień poprzedni. Zwykła, recytowana msza święta. Ksiądz w ramach kazania, czy może na początku mszy, czytał z kartki jakiś tekst i tak czyta bez żadnej intonacji, matowym głosem, a on tego słucha i rozumie te słowa i myśli, jakie to jest mądre, jakie to jest piękne, jakie to jest prawdziwe. To jest jakby coś nagle w nim zmartwychwstało, jakby został pocieszony. Czyja to jest zasługa? No przecież nie tego księdza. My sami siebie nie prowadzimy. My głęboko wierzymy, że Duch Święty jest tym, który nas w Kościele prowadzi i prowadzi w stronę nieba. Przede wszystkim też więc nie ma co się lękać o Kościół, nie ma co się martwić, że zbłądzimy, bo Duch Święty jest w Kościele, bo tak Pan Jezus obiecał i również Ducha Świętego mamy w sobie od czasu chrztu. My nigdy nie jesteśmy sami, a Ducha Bożego możemy w sobie ożywiać poprzez modlitwę i pokorę.